Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony KWARIUS. A oto odcinek z LEGO Przygody. I chciałem was zaprosić do mojego TikToka KwariusIt. Chyba Kwarius podłoga it, coś takiego jak zapiszecie, to powinniście wyszukać. Tam robię live'y na TikToku, więc zapraszam do oglądania. Żebyście zaobserwowali, no i zasubowali ten kanał i zostawili lajka, jeżeli wam się te filmy podobają. A my lecimy dalej w naszej przygodzie. Idziemy tędy. Ło, było blisko. Lecimy po kacce. Teraz gdzie? Nie, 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 nie. Dobra. Przedostań się do wieży Oktan. Mamy misję. Więc lecimy.
Well, we're still alive.
Yeah!
Huh, the double-decker couch. It wasn't totally pointless after all.
It's the one thing that stayed together.
I always believed in you, Emmett.
I don't mean to spoil the party, but does anyone else notice we're stuck in the middle of the ocean on this couch? I mean, it's not like a big gigantic ship is just gonna come out of nowhere and save us. My gosh!
Avast, mateys! I have returned!
Metalbeard! I thought you said we were a lost cause.
Ye are!
So, why did you come back?
This bedoubled land couch. I watched Lord Business's forces completely overlook it, which means we need more ideas like it.
Okay. Somebody get me some markers! Some construction paper! And some glitter glue!
<clears throat> No więc tak. Mamy kolejny już odcinek.
In order for us to get into the Kragalizer on the infinitieth floor of the Octan Tower, get inside the tower, put the piece of resistance on the Kragle, and save the world.
Więc lecimy. Lecimy, kochani.
These office towers, I've built 100 just like them back in the city. If we can just get in there, I know where all the air ducts and wiring are.
Nie wiem, co tu musimy zrobić na razie, więc
I can get
no.
My idea is to build a spaceship that's exactly like all the other Octan delivery spaceships.
Na razie rozwalam sobie.
Step one, we get the instructions and build the ship.
No już tu widzę Wirtuwiusza. Więc zróbmy kod.
I got this.
No i mamy kod do tych drzwi tajnych. Stalowobrodego. Jesteśmy u niego na statku. Porozwalam sobie trochę. Mamy bomby jakieś. Dobra. Co my tu możemy zrobić? Tutaj brakuje nam. Okej, tutaj widzę. Rozwaliliśmy, więc teraz możemy zbudować dalej. <clears throat> Przejście. Przejście rozwalamy. Znaczy, robimy sobie w sumie. Przesuwamy.
See?
I możemy żyletą skoczyć.
Another use for my awesome double-decker couch.
O nie, spadłem. Nie tak to miało wyglądać. O tak. Nie tak to miało wyglądać. Dobra. Tu jest drabina.
Come on up!
Batman. Potrzebuję Batmana. Bat nietopyr nasz. Rozwalamy tą pochodnię. Czegoś tu brakuje. Rozwalamy wszystko, co się da. Okej. Budujemy ląd. I teraz się to podpala. I Stalowobrody, <laughs> mam nadzieję, że się nie obrazisz. Bo rozwaliliśmy dziób statku. No, dziób. O! Mamy do rozwalenia armaty. No dobra, wsadzimy. Tu coś mamy. Oczywiście do zbudowania. Więc budujmy. Z naszych klocków legosiowych. Mamy 5 instrukcji do znalezienia. Trochę, trochę to jest. Okej. Znowu psujemy masz... Nie, nie wiem. To jest dziób też. O, rekin. O, rekin. <laughs>
Hey, does one of you want to walk along that beam? I would, but I forgot my bat shark repellent.
I'll do it. As long as I don't fall in the water, I'm not in danger from any sharks.
Batman się boi.
Am I?
No dobra. Widzę już.
Sure.
Ło. Mamy to. Co się dzieje? Ale go wybombiło. Okej. Żyleta. Musisz wejść, bo ci Wirtuwiusz, widzisz, otworzy. Tu coś jest?
No niezbyt. To schodzimy. Dobra. To rozwalamy. To rozwalamy. I mamy wskoczyć do komina. <laughs> Nieźle się bawisz w tym kominie, Żuleto. I jesteś tutaj. Jest Kicia.
Hey guys! I'm up here on the poop deck. Those micromanagers destroyed the stairs.
Rób to. Mamy kolejną drabinę, więc superancko. Cześć, Kiciu. O nie, sorry. Nie chciałem. Dobra, rozwalone.
Maybe we can use this boiler.
I don't think this is the time for a hot bath.
Emmet.
If we can connect the pipes just right, it'll force steam through this hole, blowing us upwards.
Odpalaj drilla. Rozwalone. Co nam to dało? Okej, okej. Kiciorożek nam zbuduje. Trochę mu niedobrze. Co zrobisz? Okej. Batman wchodzi. Mamy coś tutaj. Wielki skarbiec. Tutaj nic nie mogę zrobić. 3 na 4.
Look who found a crank for that boiler.
Dobra, mamy korbkę. Kręcimy, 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 Batman. Dawaj, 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 dawaj. I jest. Okej, no to tam Kicia nam jest potrzebny.
Those mean micromanagers destroyed these stairs too. I have an idea, though.
Dobra, budujemy. Trampolinę. I skok. Mamy kolejną instrukcję, super. Zniszczymy tutaj trochę. Niszczymy. A i co ja tu widzę? Mamy złotą instrukcję. Fajnie, fajnie. Chyba nic już więcej nie mam. Więc Kicia musisz tu zbudować. Nie wiem co. Brakuje nam jednej instrukcji. Nie widziałem jej jeszcze, więc...
So, who wants to be fired out of a cannon? Ideally, someone that isn't me.
No to co, Kicia, wskakujesz. Kicia jest wyszliwana. Ale leci!
Kicias, lecisz. Ło. Ale zła.
Time to build us a delivery spaceship.
No i mamy to. Budujemy. Mamy 5 instrukcji. Dobra, lecimy. Co nam potrzeba tego? Masakra. Ciężkie. Teraz dwie części. To. To. Dobra. To. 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 Jeszcze 4 części. To. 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 Oh my god, ale słabo będzie. To. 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 I to. Na 7 koła tylko, no. Udało nam się złożyć.
Step 2. Pilot the ship to the service entrance.
No to lecimy.
Okay, we've got to get into Lord Business's relic room to find those disguises.
Why do you need disguises again?
Because of those guys.
Jesteśmy. No dobra, teraz jestem wielkim kolegą. Mogę to kliknąć? Nie mogę, no dobra. Strzelaj. Trzeba to rozwalić. Ich wszystkich trzeba rozwalić. Pyk. Pyk. Ach, o nie! O, to był ogień. Dobra, to se rozwalam. Gdzie jesteś? Tutaj jesteś. Kolejni zniszczeni. O ty kurde. Dobra. Lecą robotnicy. Dobra. Koniec.
Wybuch. Dobra, nara. Nie macie szans. I koniec wasz. Dobra. Reszta wychodzi. No dobra, co ja mogę zrobić? Widzę już. O, Benek wrócił. Ten już się tam zgłasza nam do drillowania. Emmet. Więc lecimy. Emmet. Nicz to. Dobra. Okej. Pyk. Dobra. Idziemy. Idziemy, żeleto. A nie, tutaj brakuje nam. Pyk. Może uruchamiać przełączniki elektryczne rzucając go. Dobra, daj mi go. Potrzebny. Dobra, bierz jednego. I rzucamy. Mamy to. Batman. Batman, gdzie jesteś? Dobra, jest Batman. I lecimy. Niszczymy to. No i budujemy.
Nice! A security computer. Does it have solitaire on it?
Okej, Benek. Benek, Benek, Benek. Chodź. Wjeżdżamy. Jak on chodzi? Typ, typ.
Ooh, I know how to use this.
Dobra, lecimy. Kochani. O ty, potworze.
Dobra, skaczemy. Antywirus trzeba wgrać. I lecimy teraz. Do następnego. Ale przyspieszyłem. I mamy to.
Okay, let's go!
Co tu będzie?
Or not, I guess. Or not.
Arr, <laughs> I think I can handle it from here.
Dobra, idziemy, stalowobrody, chodź. I niszczymy i to, i to. I mamy przejście. To jeszcze nie koniec. Jest kolejny punkt kontrolny.
Look out! Micromanagers!
Arr, they be no match for me cannon.
Dobra, to rozwalony. Nara. Dobra, lecimy. Ale wjeżdżamy jak do siebie. Dobra. No i co teraz?
Look out! It's a dropship!
No nie.
Can one of ye yank the panels off the side of yonder ship?
Ja sobie tylko zapiszę. Zapisz i kontynuuj.
Batman.
Potrzebujemy cię, Batmanie. Batman. Dobra. Idziemy. Dawaj, dawaj.
Arr!
Mamy to.
Now I see its soft underbelly!
Weź sobie jednego. Weź nim, ciśnij w to. Pięknie.
Yes, you did it!
Okej, <laughs> udało się rozwalić. Dobra, budujemy coś z ich pojazdu.
Fajne schody. Wirtuwiusz tam musi iść, widzę. Więc chodźmy Wirtuwiuszem.
I'll go. Just a ledge. It's not like it's directly over a massive pile of flaming wreckage.
Dokładnie.
Does anyone else think he's faking the blindness?
Wirtuwiusz jest niewidomy. I on jest bardzo dobry. Patrzcie, jakie triki on potrafi tą laską wyczyniać. Jesteśmy już tutaj.
I think there's a large grill up here.
Ała.
Can you shoot it, Metalbeard?
Nie wiem.
Not from down here!
Okej.
Okay, I can feel a panel somewhere around here.
Coś robimy. O nie, aha. Dobra, jeszcze raz. J. No nie. J. J. Co jest grane? Co ja mam z nim zrobić? <coughs> No nie podoba mi się to. No. W końcu. H. J. J.
Got it.
Udało się.
Leave the hacking to me!
Dobra, hakujemy. Fu, fu, fu. Dobra. W lewo. Górę. Lewo. Dół. Lewo. Góra. Lewo. Hakowanie. Lecimy. Dół. Prawo. Dół. Prawo. Uciekamy. Przed swym oprogramowaniem. Uciekliśmy i teraz hakujemy. Łatwiutko. Bierzemy go. I pyk!
Up you go, Metalbeard!
Udało się. Wchodzimy.
I wchodzimy teraz tutaj. Niszczymy te drzwi.
Come on, everyone!
I idziemy. Nadchodzimy, lordzie biznesie.
I'll go keep an eye out for scurvy knaves. You lot find those disguises.
We just need to get that shiny stuff at the back of the room and we can use it to disguise ourselves as robots.
Przeleć się do roboty. Jesteśmy w jakiejś...
What about all those laser beams?
No problem. Any volunteers to be cut up into tiny little pieces?
Ała.
Leave it to me.
Dobra, zapisz. Okej. Co tu robi skówka, sprężyna, ta karta taka stara już w sumie. Mamy ogryzek. Co? Co? To nawet nie jest Lego.
Come on!
Ale no, jakoś nam się udało to wziąć. Gdzie? To jest Mission Impossible. Lecimy, lecimy.
Can one of you master builders use these?
Okej, to. Budujemy to wszystko.
Nice.
Kurde.
There's no way we'll get over these lasers!
There has to be a way.
Maybe there's a code to turn them off.
Okej, znowu tu coś jest. Znowu trochę Lego, trochę wszystkiego. <laughs> To są słuchawki. To są misie żelki, słuchawki, nie wiadomo co jeszcze. No i gumka recepturka. Tak. Dobra, ciągniemy krzesło Lorda Biznesa i tyle w sumie. Kolejna rzecz. Mamy kalkulator. Dobra, tam jest. Budujemy. <laughs> Jak wziął kalkulator? Jo cię kręcę.
That's it! Punch the code into that weird giant keypad.
Okej. 0. Dobra, 0. Kropka. 2. 5. 6. 9. 7. Leci, leci, leci zasilanie.
Usunęliśmy część zasilania, ale to jest za mało.
And now it's time for
Mamy tutaj jakieś aluminium, najpewniej coś takiego.
Thanks. Wyldstyle and I will disguise ourselves with this. Unikitty, Batman.
Okay.
I know, the boardroom.
We're going to have so much fun together.
And Benny, you should go find Metalbeard and get to the control room.
Aye, aye.
Wait, wait. What was I doing again?
Motion sensors triggered in Sector 12.
10-4.
Uh-oh.
Are you thinking what I'm thinking? <laughs> Do it.
XD.
Metalbeard, that was awesome!
First law of the sea. Never place your rear end on a pirate's face.
I am the computer.
Cool, talking computer. Please disable the shield system.
Of course. There are no movies in your area with that title.
Ukończyliśmy poziom. Fembot. Mama glina. Papa glina. Robogrom. Robot to agent. Uwaga, prawie milion. Ja cię kręcę, prawie milion monet mamy, bardzo dużo. 47% niestety. I jedna złota instrukcja, więc fajnie. I jeden złoty klocek. Kontynuujmy. Jesteśmy już w wieży Oktan. I następny odcinek będzie z kolejnej misji. Dobra, to ja kończę w tym miejscu. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Siemandero, nara, cześć!